Marhaban bikum, albo po polsku witam was. Jest też inna forma. Salamun alejkum, pokój nad wami. Nauczmy się arabski. Jak widzimy, arabski ma też inne pismo. I zaczniemy z pismem, żebyśmy mogli też czytać teksty i też rozumieć naukę. Żebyśmy szybko też doszli do przetłumaczenia arabskich tekstów. Jak widzimy, tu są parę przykłady, jak, się, jak zaczniemy z pismem arabskim. Żebyśmy wiedzieli, ok, z prawej na lewo będzie arabski pisany. W polskim lewej na prawej, ale w arabskim z prawej na lewo. Tu widzimy nata'allamu lughatul arabiyyah, czyli my nauczmy, nauczymy się język arabski. Czyli, no, czyli my się uczymy język arabski. Ok, jak widzimy, są cztery pozycje, cztery formy liter. Izolowana, początkowa, środkowa i końcowa forma. I jak widzimy też tu mamy sześć liter, które z lewej strony nie będą połączone. To jest alif, dal, dhal, ra, zain, waw. To są te sześć liter. I są oczywiście też dwadzieścia osiem liter w arabskim. To ma być wejście. Dlaczego arabski się uczyć? Po prostu, żeby rozumieć też kulturę, religię i też w handlu jest też użyteczne. Dlaczego, dlaczego zaczynamy z pismem? Żebyśmy też z pismem się nauczyli lepiej przez Koran. Dobra, no to zaczynajmy. Salamun alaikum.